No hej, wybaczcie brak haula w zeszłym tygodniu. Ja go nawet zdążyłam nakręcić, może go Wam tutaj zaraz wrzucę, zanim pokażę zakupy z tego tygodnia, tak żeby się nie marnował. Ale no nie udało mi się go wrzucić, bo niestety miała miejsce u nas bardzo przykra sytuacja, to znaczy ja byłam zmuszona uśpić jednego z moich kotków, Leonka, ponieważ on nagle zachorował i no i niestety nie, nie dało się go już uratować, męczył się strasznie, więc trzeba było podjąć taką decyzję, ale nie ukrywam, było to koszmarne doświadczenie i, i bardzo za nim tęsknimy. No jeśli macie, macie zwierzaki albo, albo chociaż lubicie zwierzaki, to, to myślę, że rozumiecie to. Także mm, zaraz Wam, tak, najpierw Wam wrzucę te zakupy z zeszłego tygodnia, a zaraz wrócimy do tych zakupów. No hej, witam Was w haulu przedświątecznym, który jest w sumie dość mały, jak na przedświąteczny i w sumie mało świąteczny, ale tak jakoś wyszło. Także już Wam pokazuję, co tutaj mamy. Pomarańcze oczywiście, bo one są no, jedną z najważniejszych rzeczy na święta. Winogrona bezpestkowe, dlatego że młoda prosiła. Brokuł, dwa jabłka, co tu mamy? Jedną cebulę na zasadzie takiej, że jestem, byłam pewna, będąc w sklepie, że mam, ale stwierdziłam, że na wszelki wypadek jedną dużą cebulę wezmę. Cytryny, które będą mi potrzebne do szarego sosu, e, takiego z rodzynkami i z płatkami migdałów. Tutaj mamy maliny, które były w, na promce w Lidlu z kuponem. Kupiłam dwa opakowania, jedno już zjedliśmy. Mamy oczywiście suszone grzyby, bardzo się cieszę, że udało mi się je dostać właśnie w Lidlu, że nie musiałam nigdzie <clears throat> do jakiegoś specjalnego sklepu jeździć. Mleko. Wzięłam wodę. Bardzo wyjątkowa sytuacja, ale po prostu u nas jakoś, w sensie w naszych okolicach były ostatnio jakieś takie sytuacje ze złą jakością wody z kranu. My normalnie pijemy wodę z kranu, w sensie prosto z kranu, nawet jej nie filtrujemy w żaden sposób i nic tam nigdy nie było, ale stwierdziłam, że jak znowu się pojawią jakieś doniesienia o tym, że coś jest nie tak z wodą, to żebyśmy były przygotowane i no chociaż kilka butelek miały. Wzięłam najtańszą, bo ja nie jestem żadnym smakoszem, jeśli chodzi o wodę. Woda to woda dla mnie. Choć może być to kontrowersyjne. No i mamy migdały blanszowane, które udało mi się dostać dopiero w trzecim sklepie, to znaczy nie było w pierwszej Biedronce, nie było w drugiej Biedronce, dopiero w trzeciej, w sensie migdały w płatkach, które są właśnie do tego sosu mi potrzebne. Rodzynki wzięłam też na zasadzie na wszelki wypadek, może nie będą potrzebne, ale żeby były. I <laughs> przy okazji po prostu w Lidlu były te świetne obwarzanki, także musiałam je wziąć. W Lidlu też skorzystałam z tego, że Było coś na tym, na tej, na tym regale z przecenionym pieczywem. E, aczkolwiek dzisiaj muszę powiedzieć, było tam słabo, bo dużo rzeczy było już takich, <clears throat> przepraszam, naprawdę mocno obeschniętych. Wzięłam te bułki, które są troszkę takie z wierzchu nie do końca super miękkie, ale ja je zamrożę i jest duża szansa, że one po rozmrożeniu będą w sam raz. No i te zwykłe po prostu kajzerki to były jedyne takie naprawdę miękkie bułki, więc to też wzięłam. Wzięłam chleb tostowy, który już otworzyłyśmy i też dzisiaj kupiłam sporo musów dla młodej, bo akurat były takie, które stwierdziłam, że jej się spodobają. Czyli musy z Pokemonami, które oczywiście uwielbia, jak wszyscy. One mają normalny skład, w sensie po prostu przeciery z owoców. Ona tych musów już wcale aż tak dużo nie je. Ja je lubię, już, mam, już Wam mówiłam, że na taką szybką przekąskę czy coś, co zawsze może mieć albo w plecaku, albo możemy wziąć na wyjście, że jak nie zjemy, to po prostu, no póki to nie jest otwarte, to może leżeć. Mm, ale mówię, tak ona nie jest aż taką fanką, żeby na przykład, nie wiem, prosić o te musy, więc, więc no nie je tego jakoś bardzo dużo. Mamy też ogórki. Będziemy robić, młoda będzie miała w poniedziałek takie, no taką pseudo-wigilię powiedzmy w, w jednym miejscu, do którego chodzi. I właśnie <clears throat> panie powiedziały, że coś można przynieść. Także nie chciałam no nic takiego jakoś bardzo wigilijnego robić. Dlatego wymyśliłyśmy, że żeby było chociaż rybnie, to będą takie, tak, potniemy te ogórki na plasterki, posmarujemy serkiem kanapkowym i na to położymy łososia wędzonego i to będą takie po prostu mini przekąski. Um, oprócz tego, co ja tu jeszcze mam, mam ten pasztet ze śliwkami, którego wydaje mi się, że nigdy nie miałam. Miałam e, oczywiście ten z pomidorami, kupu-, kupujemy regularnie, choć ostatnio trochę o nim zapomniałam, e, ale, <clears throat> ale bardzo go lubimy. Miałam też ten z żurawiną, który był bardzo do-, dobry, ale wydaje mi się, że ze śliwkami nie miałam. Ale myślę, że będzie świetny, także się przyda. E, oprócz tego oczywiście moja mama też robi pasztet normalny, taki drobiowy e, na święta e, i my kochamy oba te pasztety. Mamy też oczywiście kapustę kiszoną, bo to, co ja robię na święta, to jest oprócz tego sosu szarego, o którym Wam już mówiłam, będę jeszcze robić te paszteciki z kapustą i z grzybami i z żurawiną, przepis z kwestii smaku, i będę jeszcze robić uszka. Także jak widzicie, do tych trzech rzeczy, no składniki są takie, powiedziałabym, <laughs> podstawowe, nawet dużo mam w domu, <laughs> więc nie musiałam nawet nic szczególnego kupować. I wzięłam jeszcze tak na jakąś szybką przekąskę jogurty. Wzięłam też sporo serków kanapkowych, również dlatego, że właśnie będą potrzebne do tych, do tych takich kąsków z łososiem. Także to jest tyle. I ja dzisiaj nie pokazuję Wam planu, bo stwierdziłam, że po prostu co mam robić na święta, to wiem, a w te pozostałe dni będziemy po prostu kombinować z tego, co będzie, co tam po świętach zostanie.
Co tam mamy w zamrażalniku, w lodówce, w spiżarni i tak dalej. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Życzę Wam wesołych świąt i widzimy się w następnym haulu, w którym na pewno pokażę Wam przekąski kupione na Sylwestra i co będziemy na niego robić, bo znowu mamy gości, także coś tam na pewno trochę tego jedzenia trzeba będzie przygotować. Także do zobaczenia. No a w tym tygodniu zakupy już spore, bo za czterysta trzydzieści złotych. Tutaj mamy sporo warzyw, owoców i mamy też rzeczy już kupione na Sylwestra. I teraz tak, jeśli chodzi o te owoce, no to mamy te moim zdaniem przepyszne mandarynki w tej skrzyneczce takiej pseudo z, z Lidla. Tam wiadomo, zawsze jest no, kwestia tego właśnie, czy, czy nie zostały wyciągnięte jakieś mandarynki, ale no ja tak patrzę, jak ta skrzynka jest taka w miarę wypełniona, to znaczy, że wszystko jest. Mam też dwa rodzaje pomarańczy. Tu są pomarańcze zwykłe, które były dzisiaj na promce w Lidlu, a tu są jakieś X X L, trochę droższe, ale były piękne, więc wzięłam kilka. No i powiem szczerze, z tymi dosyć ciężko było wybrać ładne. W ogóle włożyłam rękę do jednej skrzynki i po prostu wsadziłam ją akurat w jakąś spleśniałą pomarańczę, co było absolutnie obrzydliwe. Potem właśnie też widzę, że o, ta jedna, którą wzięłam, też tu ma takie chyba niewesołe miejsce. Dlatego wybrałam tylko kilka, już dalej nie chciało mi się grzebać, bo w każdej, generalnie w każdej skrzynce, jaką w Lidlu podnosiłam, była chociaż jedna taka totalnie spleśniała pomarańcza. Także wzięłam jeszcze kilka tych i zobaczymy. Mamy oczywiście banany, wzięłam też maliny dzisiaj na promce, bo młoda prosiła. Wzięłam mango, bo będziemy robić na Sylwestra sushi i pomyślałam, że może skoro jest na promce, to w takim razie zaszalejemy i zrobimy ze świeżego, aczkolwiek ono jest twarde jak skała i obawiam się, że do środy może nie zmięknąć, no ale to najwyżej będzie do czegoś innego na przyszły tydzień, a my w rezerwie zawsze mamy to mrożone. Z owoców mam jeszcze dwa jabłka i całą, e, całe to opakowanie kiwi, a z warzyw mamy papryki. Potrzebowałam różnych kolorów, więc wzięłam jeden taki zestaw dzisiaj też w Lidlu na promce i jedną pojedynczą. Pomidorki też na promce. Mamy tą sałatę taką w doniczce, ogórki, cukinię. Wzięłam trochę więcej marchewki, bo chcę ją ususzyć, w sensie zrobić ze trzecią na tarce i ususzyć takie wiórki, żeby właśnie można było łatwo i szybko do, do czegoś dodawać. Zrobiłam to już w zeszłym roku i to się fajnie sprawdza, na przykład do jakiegoś omleta, zamiast bawić się w obieranie e, ćwierć <laughs> marchewki i, i ścieranie, to mogę po prostu szybko sobie dorzucić tej suszonej. E, Mam też pomidory, te takie malinowe, niedoskonałe, bo potrzebuję ich do zupy, więc mogą być niedoskonałe. Mamy roszponkę, szpinak. E, Znowu nie mogłam się powstrzymać. Zobaczyłam, że są te muminkowe herbatniki z czekoladą. No cóż.
Mam jakieś ziemniaki, nie, ziemniaki, bułka, ale nie, to nie jest ziemniaczana bułka, jakaś wiejska, polska, coś takiego. No wygląda całkiem ładnie, więc kilka tych bułek wzięłam. Wzięłam bułki jakieś tam mleczne, te precle e, solone, dzisiaj też na promce. Um, tutaj mamy co? Chipsy też mnie wzięła ochota, sos Tysiąca Wysp, jeden sos pomidorowy będzie mi potrzebny. No i znowu się skusiłam na to balsamico, ten krem balsamiczny, e, bo tam znowu do jakiegoś przepisu będzie mi potrzebny. No ja mam zawsze problem taki, że kurczę, ciężko mi go zużyć. E, nie wiem, czy on tu ma napisane, ile po otwarciu może stać. Uh-huh. Przechowywać w chłodnym i suchym miejscu. Nawet nie piszą, że musi stać w lodówce. No nie wiem, mam nadzieję, że on się tak szybko nie zepsuje, tylko trochę nam posłuży, bo jest bardzo fajny, tylko właśnie no, yy, duże takie opakowanie jak na nasze potrzeby. Mamy też tuńczyka, yy, mamy jednego pomidora czekoladowego, brokuła chyba jeszcze nie pokazywałam, mamy kiełbasę do jednego przepisu, <clears throat> też kremówkę do jednego przepisu, serki, jogurty i tutaj w ogóle znalazłam dzisiaj taki ser stracciatella, który mi się kojarzy, powiem szczerze, nazwa <laughs> mi się kojarzy z czymś zupełnie innym, ale no wygląda dosyć ciekawie. Zobaczymy, co to jest warte. Nigdy tego nie jadłam. Mam sałatkę jeszcze, tą taką a la sałatka Cezara. Były zresztą dwie, ale młoda już swoją zjadła. Jedna mozzarella, łosoś oczywiście wędzony do sushi. Tutaj z wędlin mamy boczek taki, szynkę i, i wzięłam jeszcze takie salami z pistacjami. Rybę będzie właśnie z brokułem w takim sosie, powiedzmy beszamelowym. No i też skusiłam się dzisiaj na te wegańskie takie mięsa, nuggetsy roślinne z boczniakami. Ja bardzo lubię boczniaki, więc myślę, że to mi może smakować. I sznycel też całkiem spoko wygląda. Także zobaczymy, co to jest warte. Tutaj mamy jeszcze jajka i to już jest wszystko. No a przez to, że te ostatnie kilka tygodni było dla nas takie, powiedzmy, dosyć trudne, no to niestety, e, niestety nasza dieta na tym cierpiała oczywiście, także obiecałyśmy sobie z młodą, że postaramy się ją troszkę poprawić. Mam nadzieję, że nam się to uda. E, takie, takie powiedzmy postanowienie przednoworoczne. No i dzisiaj e, zaczęłyśmy od sałatki z tuńczykiem i z jabłkiem, czyli po prostu takiej pasty na kanapki, głównie na jogurcie, ale z, też z majonezem, tam jeszcze jest papryka, seler naciowy, cebula czerwona, e, także muszę powiedzieć, to było niezłe. No i tutaj zmieniamy troszkę kolejność, bo e, jedziemy dzisiaj na obiad do Ikei e, i e, tam sobie zjemy obiad oczywiście. Na śniadanie we wtorek zrobimy czekoladową gryczankę, czyli po prostu kaszę gryczaną na słodko. No i tutaj będzie ta zupa pomidorowa z soczewicą, którą miałyśmy robić już bardzo dawno temu, ale zawsze jest ten sam problem, <laughs> czyli trzeba namoczyć najpierw na kilka godzin soczewicę i ja nigdy o tym nie pamiętam. Mam nadzieję, że w tym tygodniu się uda, bo właśnie no, jednym z naszych postanowień jest to, jak zawsze, żeby jeść więcej strączków, przede wszystkim, żeby młoda coś tam je jadła w jakiejś postaci. W środę będzie fasola z musem jabłkowym, taka mm, No, mam nadzieję, że, że młoda chociaż, chociaż spróbuje. Nie oczekuję, że zje, ale chociaż spróbuje. Zobaczymy. Tutaj wpisałam coś z zamrażalnika, no i w środę będzie to, jak to się nazywa? Sylwester. My organizujemy oczywiście Sylwestra. I tutaj miały być chipsy z jarmużu, o które prosił mnie jeden z moich siostrzeńców. Niestety nie dostałam jarmużu, więc tego nie będzie. Będzie rozczarowany tak jak w zeszłym roku. Robimy sushi, robimy cukiniowe pizze, no i coś tam oni jeszcze przyniosą. Na śniadanie w czwartek zrobimy sobie takiego bowla B L T, czyli z boczkiem, z sałatą, z pomidorem i to będzie taki bowl z serkiem grani. Zobaczymy, jak to będzie też smakowało dzieciakom. Na obiad zrobimy zapiekany makaron z papryką, takie po prostu proste danie, które powinno wszystkim dzieciom smakować. Na śniadanie w piątek zrobimy zapiekanki z szynką i jajkiem, takie wiecie, że się chleb namacza w jajku, tylko że w wersji z airfryera, bo robiłam ostatnio, ja to kiedyś bardzo lubiłam, ale robiłam ostatnio takie, wiecie, tradycyjne, smażone na patelni, na, na oleju czy tam na maśle i e, młoda powiedziała, że jej nie smakuje, bo jest za tłuste i ja powiem szczerze, też się super tak nie czułam po tym. Już się starzeję, nie mogę takich tłustych rzeczy chyba jeść. E, więc bardzo jestem ciekawa tej wersji z airfryera, jak wyjdzie, bo to by, bo to by mogło być dobre rozwiązanie. E, I tutaj mam wpisane na piątek Hoppin' John. Hoppin' John to jest fasola, taka czarne oczko w, w takim sosie. I to chcę zrobić dlatego, że to jest w pewnych miejscach świata, przede wszystkim w, na południu Stanów Zjednoczonych i gdzieś jeszcze, nie pamiętam gdzie, takie tradycyjne danie noworoczne, które teoretycznie przynosi szczęście. Więc pomyślałam, że to jest taka opcja, żeby może zmusić młodą do spróbowania tej fasoli, no mówiąc jej, że to taka noworoczna tradycja. I zobaczymy, co ona na to. Na sobotę zrobimy sobie jajecznicę i potem będzie ryba z brokułem, taka właśnie w takim sosie beszamelowym i to ma być nasz obiad na dwa dni. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No i na niedzielę po prostu kanapki. Także to już jest wszystko. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego filmu i w ogóle za oglądanie moich filmów kolejny rok. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że i dla nas, i dla Was ten rok kolejny dobrze się rozpocznie. I do zobaczenia następnym razem już w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym.